No hej, hej. Chciałem przedstawić swój pierwszy projekt, co prawda bardzo prosty, no ale pierwszy. Wykorzystania przetwornika ADC, analogowo-cyfrowego. Mierzy on napięcie tutaj z dzielnika, gdzie, nie wiem, czy to dobrze widać, wykorzystałem potencjometr jako dzielnik napięcia. Zasilane jest wszystko z portu USB, czyli 5 V z hakiem. Pomiar jest wykonywany od 0 do 255. No i zmienną wyskalowałem w ten sposób, żeby na wyświetlaczu pokazywało się przybliżone napięcie, które akurat mamy na wyjściu z tego dzielnika. Żeby sprawdzić, czy to wszystko działa, podłączyłem miernik, który będzie pokazywał aktualne napięcie na wyjściu dzielnika. No dobrze, tak to wygląda. Procesor to jest ATmega 328P. Program napisany w C. Podłączam programator do portu USB komputera, bo akurat z programatora zasilam mój układzik. No i mamy na początku widać, mamy 2,20, 2,15, to się waha, jest ustawione, dokładność jest ustawiona na 5 500 volta. Wiadomo, zmieniam wartość potencjometra, zmienia się też tutaj wskazanie. To jest max 5,10, tam napięcie z USB jest chyba 5 tego, to jest minimalne, czyli jest, nie ma, nie płynie. Dobra, włączamy w takim razie miernik, sprawdzamy, czy wskazania są w miarę dobre. No widać 3,25, 3,21 na mierniku. Teraz będziemy regulować wartość. To jest max. No tutaj jest zaokrąglone 3,10 akurat. Napięcie pokazuje 3,5. Znaczy 5,10, 5 500. No i 0.